Jak się nie nauczymy tego, że mój wynik i moja kariera i mój sukces zależy od tego, czy w moim otoczeniu ktoś po prostu się podciągnie troszeczkę z trzy na cztery, wtedy ja po prostu uzyskuję wyższą ocenę. Jak nie nauczymy się tej kompetencji społecznej w szkole, to nigdy jej nie zdobędziemy. I szkoła musi to wprowadzić, to jest po drugie. I po trzecie wreszcie, właśnie przygotowanie tych i prac domowych, i tych egzaminów, ono musi być, i to jest oczywiście wielka sprawa, jeżeli chodzi o minimum programowe, ono musi być w dużo większym stopniu związane z realnymi wyborami w życiu. No w pewnym sensie człowiek musi się nauczyć w szkole takich podstawowych rzeczy, jak założenie konta w internecie, jak po prostu zebranie właśnie grupy w internecie, jak ustalenie zadań w jakiejś grupie, jak rozliczenie tych zadań. No wszystkich tych cech człowiek się musi uczyć. Konsekwencja ma być taka, że człowiek po pierwsze ma mieć znacznie więcej jakby pozytywnej presji na wzmocnienie swojej osobowości, na kompetencje emocjonalne współpracy z innymi ludźmi i wreszcie na kreatywność w rozwiązywaniu problemów. I to naprawdę nie wymaga wielkich pieniędzy. Oczywiście wymaga szkoleń nauczycieli, wymaga zmiany pedagogiki, ale to nam da to, co jest potrzebne, bo Polacy mają tą wspaniałą cechę, ona jest w ogóle taką naszą karmą, powiedziałbym, narodową, że my mamy zdolność tego, co się kiedyś nazywało kombinowaniem, ale to kombinowanie to zawiera w sobie bardzo wielki potencjał kreatywności, bo człowiek właśnie nie mając często narzędzia, odpowiedniego nawet wykształcenia, potrafi sobie poradzić z trudnością. Od tego zaczyna się każda wynalazczość. Od tego zaczynał Einstein czy ktokolwiek inny. I my z tej cechy, którą nazywamy po prostu negatywnie kombinowaniem, powinniśmy o tym mówić jako o wielkim potencjale pozytywnego po prostu kreatywnego działania Polaków. I jeśli szkoła by to, tego się właśnie nie wstydziła, nie chowała się za formułkę, za datę, za wiedzę encyklopedyczną, tylko rozwijałaby tę zdolność kombinowania do zdolności właśnie kreatywnego działania, to my byśmy z tej największej cnoty, jaką mamy, z tej naszej karmy narodowej, byśmy zrobili nasz sztandar gospodarczy. I tego potrzebujemy w szkole i nic więcej. I w tym sensie wtedy sobie Tusk może powiedzieć to, co teraz powiedział, ale nie w obecnym przypadku, kiedy cały system człowieka wypycha na studia, właśnie na indywidualną karierę, to potem mówienie czegoś takiego jest po prostu obraźliwe. Bardzo proszę o następne pytanie.
Dzień dobry, Tomasz Grzeżelski, Telewizja Superstacja. Panie Przewodniczący, sam Pan przed chwileczką wspomniał profesora Marka Belkę. Dzisiaj pan profesor spotyka się z Prawem i Sprawiedliwością, z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Czy wy zostaliście krok z tyłu, nie realizując, nie doprowadzając do takich spotkań? Czy panu nie żal i czy nie patrzy pan z taką zazdrością na inne kluby? Czy też uważa pan, uważacie państwo, że takie spotkania niczemu nie służą?
Ja jestem z pełnym szacunkiem dla Marka Belki. Na, na tym kongresie w Krakowie, gdzie było tych tysiąc przedsiębiorców, co któryś stawał i mówił tak. Co dwudziestu profesorów może wiedzieć o problemie małego i średniego biznesu? Gdyby oni znali te problemy, to sami prowadziliby te firmy. Co politolog może wiedzieć o sytuacji szefa partii Donalda Tuska, premiera w realnym jego działaniu?